Proszę Państwa, 6 grudnia 2024 roku to początek końca europejskiego rolnictwa.
Both believe that openness and cooperation are the true engines of progress and prosperity.
Witam Was, nadchodzi wielka rzecz. Wynegocjowana w tajemnicy umowa wpłynie na 700 milionów ludzi i przewiduje import południowoamerykańskiej wołowiny oraz drobiu w zamian za samochody, plastik i pestycydy. W wielkim uproszczeniu oczywiście. Neoliberalny układ jak zwykle stawia interes ponad, no w tym wypadku, drobnymi rolnikami i kosztami środowiskowymi, no bo tak to już jest też, że do roboty jeździć samochodem nie wypada, bo jest ocieplenie klimatu, ale żarcie przez pół świata już może płynąć.
Tak to wygląda. Tak to wygląda.
Pikanterii dodaje fakt, że przy okazji von der Leyen upokorzyła Francuzów. Dobre 3 tygodnie temu Michel Barnier udaje się do Brukseli i komunikuje, że na obecnych zasadach Mercosur jest nie do przyjęcia. Co robi von der Leyen? Po 2 tygodniach podpisuje porozumienie.
Et enfin, à l'instant, Ursula von der Leyen, que j'étais très heureux de retrouver. Qu'est-ce qu'on s'est dit? Troisième point que j'ai évoqué, celui du Mercosur. J'ai dit à la présidente que dans les conditions actuelles, cet accord n'est pas acceptable par la France. Et il ne le sera pas.
Natomiast według niemieckiej prasy Tusk ma zapowiedziane, że priorytetem jest niemiecki przemysł samochodowy. To będzie tłumaczenie maszynowe, deko koślawe, ale spokojnie. Leyen podobno rozmawiała z Macronem, Tuskiem i innymi na temat umowy handlowej w ostatnich dniach. Początkowo nic nie było znane na temat treści ani możliwych umów i kontrataków. Oczekuje się jednak, że Tusk może zmienić się po wyborach prezydenckich w maju 2025 roku i zgodzić się na porozumienie. Porozumienie ma kluczowe znaczenie dla niemieckiej gospodarki. Wreszcie przemysł motoryzacyjny powinien znaleźć się wśród zwycięzców. Tak więc ten, którego w Europie nikt nie ogra, ma twardy orzech do zgryzienia. Pozostać lojalny wobec Ursuli von der Leyen i Europejskiej Partii Ludowej, która naciska na jak najszybsze przyjęcie umowy z Mercosur, ale jednocześnie dojechać bezpiecznie z Trzaskowskim do wyborów i nie zrazić do siebie rolników.
Jak pan chce zablokować umowę z Mercosurem, Unia Europejska, Mercosur, Ursula von der Leyen w Ameryce Południowej i o tym rozmawia?
Tak, i tamten proces się zaczyna, złoży prawdopodobnie podpis, bo jak wiecie, my nie mamy w tej chwili jeszcze mniejszości blokującej. Przede wszystkim coś, co powinno przeciąć spekulacje, niepokoje, Wielogodzinne dyskusje także w parlamencie. Nie mogę dać gwarancji, bo ja wbrew niektórym sugestiom ze strony PiS-u, ja nie jestem królem Europy. I punkt pierwszy mówi wszystko. Rada Ministrów wyraża sprzeciw wobec dotychczasowych wyników negocjacji z Mercosur w obszarze rolnictwa. W największym skrócie Polska nie zaakceptuje. I oczywiście nie jesteśmy sami, wiele państw członkowskich ma podobną opinię. Nie zaakceptujemy w tym kształcie porozumienia z państwami Ameryki Południowej. Natomiast,
To pan mówił, panie premierze, że pana nikt nie ogra w Unii.
no bo to jest co innego nie mieć zawsze większości, a co innego być ogranym. Ograć na pewno nikt mnie nie ogra. Dziękujemy bardzo. Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej. Jak wiecie, to nie jest gra taka zero-jedynkowa.
Umowa będzie wymagała ratyfikacji przez wszystkie parlamenty landów związkowych. Ewentualnie będzie można ją przegłosować w Parlamencie Europejskim i Radzie Unii Europejskiej. Jednak jesteśmy w stanie zdobyć mniejszość blokującą. Za przyjęciem umowy na pewno będą Niemcy, podobno Hiszpanie, obstawiam także Holendrów. Przeciw na pewno Francuzi. No i mówi się, że Włosi zaczynają się wahać, chcą renegocjować traktat, żądają zabezpieczeń i odszkodowań. A z prasy niemieckiej możemy wyczytać, że pivot w Polsce spodziewany jest po majowych wyborach. Jak będzie, zobaczymy. No tak to już jest, że kiedy starsi, mądrzejsi dogadują się ponad naszymi głowami, to mamy związane ręce, a do polexitu klimatu nie ma.
Jeszcze.
A mogliśmy być jednym z głównych rozgrywających, no ale Lech Kaczyński, zdrajca polskich interesów, podpisał traktat lizboński. Dlatego też pozostają działania na krajowym podwórku, jak chociażby rozbudowa sieci laboratoriów badających żywność, tak by odsiać możliwie jak największy procent żywności, która nie spełnia europejskich norm, ochronić polski rynek i narobić kosztów nieuczciwej konkurencji. Bo przecież nawet jeżeli umowa z Mercosur nie wejdzie w życie, to oni z tym tematem wrócą, a już teraz powinniśmy się chronić przed produktami ze wschodu. Tym bardziej, że badanie żywności w Polsce okazuje się fikcją, przynajmniej jeżeli chodzi o badanie owoców miękkich i warzyw. Nie wiem, jak to jest z mięsem, ale obawiam się, że podobnie. No i tak, zanim laboratorium przebada próbkę, to partia żywności nierzadko <laughs> jest już dawno sprzedana, a my zdążymy ją wykichać. Dla przykładu, badanie pobranej z pola próbki malin trwało 46 dni, truskawek 43 dni, czarnej porzeczki 26 dni. Na wynik badania próbki sałaty oczekiwano 84 dni, rukoli 63 dni, kopru ogrodowego 34 dni. Analiza próbki jabłka trwała 70 dni, marchwi 55 dni, korzenia pietruszki 58 dni, średnio ponad miesiąc. W Ameryce Południowej mamy także niskie standardy pracy, ocierające się o pracę przymusową. Dlatego też polskie media powinny jeździć na miejsce, przeprowadzać wywiady, szukać aferek, roztrząsać to wszystko, robić zły PR, a może nawet doprowadzić do mechanizmu kontroli na miejscu. Chodzi o zasadę. Generalnie polski rynek żywności powinien być najeżony, powinien być ciężki dla żywności o niskiej jakości, dla żywności spoza Unii Europejskiej. Tymczasem sama Unia zaczyna się degenerować, żeby tylko wspomnieć o <laughs> osiągnięciach demokracji z ostatnich kilkunastu dni, sabotowanie rozprawy von der Leyen, SMS-y, Pfizer, wiadomo o co chodzi, odwołanie wyborów w Rumunii, no i teraz zamach na europejskie rolnictwo.
Obudźcie się, k***a, ludzie! Obudźcie się!
No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.